Ej, poczekajcie, ktoś chce na grupkę?
Hejka!
Każdy powiedział hej!
Może zrobimy face reveal?
Każdy powiedział okej.
To może ja mam na imię Laura, mam siedemnaście lat i wyglądam tak.
Ale hot.
Czy ja się nie przesłyszałam?
Bądź cicho.
Przestańcie!
Poczekaj, czy ja cię znam?
A pokaż twarz.
Mam na imię Olga, mam siedemnaście lat i wyglądam tak.
Jego myśli. Chyba się zakochałem, ups.
Co naprawdę C B znam.
Okej, to teraz ja mam na imię Martyna. Mam osiemnaście, a to ja.
Ale dzika bomba.
Nie masz prawa głosu.
Każdy powiedział X D D D D.
To teraz ja mam na imię Kamil i mam siedemnaście, a to ja...
Mrał.
Czy ty nie jesteś ze mną?
Już nie.
Olga, chodź na P V.
Okej.
Zostaniesz moją girl.
Oki.
Zostaniesz moją girl.
Oki. Ej, musimy wam coś powiedzieć.
No co? Jesteśmy razem.
Kamilku, naprawdę wybrałeś tą grubą świnię?
Ty się jeszcze nie pokazałaś.
Okej, to teraz ja mam na imię Wiktoria, mam siedemnaście lat i wyglądam tak.
Brzydka świnia z Dubaju.
Rel!
Ale wy jesteście głupie, tłuste pasztety?
Ej, bo mieliśmy robić face reveal.
No to zrób.
Mam na imię Tomek, mam szesnaście lat i to ja Kid.
Boże, co za kid.
A ty jesteś najpiękniejsza?
Idę na obiad, bajo jajo.
Ej, może ją usuwamy?
Tak.
Użytkownik Obimaster usunął Wiktoria. cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobrze. Laura, chodź na P V.
Okej.
Będziesz moją girl?
Nie.
Już im padły telefony.
No hell.
Idziemy grać w obby dla trzech osób.
Ale jest nas cztery.
To poczekasz.
Usuwam C B z grupki.
A ja!
Sor za błędy.
No ja!